Cześć! Nazywam się Bartosz Gajda i dzisiaj gościmy w jednej z pszczyńskich restauracji. Zapraszam na odcinek o kulinariach.
Nie wiem, czy to nie było moje piwo.
Jak wiadomo, śniadanie to podstawa dnia. Ja na śniadanie zwykłem jeść jogurt truskawkowy. Tutaj mam typowy przykład jogurtu truskawkowego. To jest jogurt sferyczny podany na liściu bazylii i truskawce polany octem balsamicznym. Najważniejsze jest to, że jest smaczne. Przyciąga. Może coli do tego Marek dodać. Dobre, tylko małe porcje. Albo chyba, że to się... Nie, to płyta jest. Nie, tego się nie je. Bardzo ważnym elementem każdej kuchni jest alkohol. Uzo, znana jako grecka wódka, przyszła prawdopodobnie do Grecji przez Cypr bądź Macedonię z krajów muzułmańskich. A dlaczego? Bo muzułmanie są tak skonstruowani, że czego Allah nie widzi, to można robić. Dlatego wszystkie złe rzeczy oni robią tylko po zmierzchu. Co jednak zrobić, jeśli mamy ochotę napić się za dnia? Uzo? Zwykła woda. Zobacz, Allahu, piję mleko. Chyba trzy dwa. Na przystawkę zwykłem jadać ostrygi. Proszę zwrócić uwagę na etykietę. Jedzenie podajemy tylko i wyłącznie z lewej strony. Messi. Lewa, bo to odbicie lustrzane. Bardzo ważne, żeby ostrygę otwierać w umiejętny sposób, żeby ona po pierwsze nie utraciła swoich wartości, a po drugie została słona woda, w której ta ostryga żyje. To dodaje koloru i smaku. A to co? Cytryna, z angielska lemon. Cheers. Dlaczego ostrygi? No bo jest wieczór, a jak wiadomo, ostrygi to afrodyzjak. Danie główne. Creme de la creme. Gwóźdź do trumny. To jest sandacz sous vide pod warzywną posypką z kremem chrzanowym, makaronem jakimś tam włoskim, który tam coś tam, że z kulkami i szparagi.
To danie jest bardzo dobre, ale wiem, co zrobić, żeby było lepsze. Krem chrzanowy w połączeniu z rybą daje bardzo, bardzo ciekawy i dobry smak.
Mmm, wyborne. Przepyszne. Mm. Nie, niepotrzebnie tego piwo tam nalałem, to był taki spontan, ale... Ale spoko. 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 W Thermomixie można nawet z ościami, nie trzeba filetować ryby.
Po czym poznać, że jedzenie jest ostre? Na czuja. Deser to jest coś, co lubię. Tutaj akurat jeden z moich ulubionych, bo są to lody waniliowe w polewie truskawkowej. Banalna, prosta rzecz, a ile przyjemności. Lody!
Sekretem dobrych lodów jest jedna, ale ważna rzecz. Muszą być absolutnie kurwu, żebyś nie zaślabiły, to ostre to to. Nie w gębie.
Są miłośnicy kuchni tradycyjnej, są też miłośnicy kuchni fusion. Myślę, że po dzisiejszym materiale każdy wyrobił sobie swoje zdanie na ten temat. Ja generalnie jestem wybredny. Dlatego wezmę jeszcze jedno whisky. Z lodem. Wizyta u kolegi kucharza może być naprawdę przyjemna. Gorzej z porankami. Na poranek najlepszy jest... Co to w ogóle jest?
Rosół skurwielu!
Z ilu?
Skór!
Skór.